Dzień dobry, witam Was serdecznie kolejny raz na żywo. I chciałem dzisiaj z Wami znowu podzielić się czymś, co możemy odkryć w Starym Testamencie, w historiach narodu żydowskiego. Coś, co chciałbym, abyście potrafili zaaplikować dzisiaj do swojego życia. Chciałbym, abyśmy dzisiaj przenieśli się do czasów Mojżesza i poznali Boga, który przedstawił się takim dziwnym imieniem. Jestem. Ciekawe imię, nie? Jestem. Otwórzmy nasze Biblię na drugiej Mojżeszowej 3:12. Inaczej mówiąc, jest to Księga Eksodus, Księga Wyjścia. Trzeci rozdział, 12 werset. Tam znajdziemy takie słowa. A on, Bóg, powiedział: ja będę z tobą. Znakiem zaś dla ciebie, że ja cię posłałem, będzie to, że po wyprowadzeniu tego ludu z Egiptu oddacie cześć Bogu na tej górze. Mojżesz zaś rzekł Bogu: oto pójdę do Izraelitów i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mię do was. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, to cóż im mam powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: Jestem, który jestem. I dodał: ty powiesz synom Izraela, jestem posłał mnie do was. Jestem posłał mnie do was. W oryginale hebrajskim słowa jestem, które tutaj mam przetłumaczone, to jest, no, akurat w języku hebrajskim nie ma samogłosek, więc to jest JHWH, które tłumaczy się jako ja jestem, który jestem. Ciekawe, ciekawe imię i ciekawe znaczenie tego słowa. Słuchajcie, Mojżesz znajduje się w bardzo ważnym momencie swojego życia. 40 lat wcześniej próbował własnymi siłami wyzwolić naród izraelski z niewoli egipskiej. Wyszło to tragicznie. Zamordował jednego Egipcjanina. Nikt z Żydów mu nie uwierzył. Prześmiewali się z niego, okpili go. Uciekł na pustynię. Z kogoś bardzo ważnego, bo był uznawany za syna faraona, czyli jedna z najważniejszych osób w królestwie, stał się zwykłym pasterzem i przez 40 lat, chodząc, błąkając się gdzieś tam po pustyni synajskiej, pasie owce. Bardzo proste zajęcie, dużo czasu na rozmyślanie.
Po 40 latach takiego życia spotyka gorejący krzak. Pamiętacie gorejący krzak? Tak? I Bóg właśnie w tej chwili rozmawia z Mojżeszem z tego gorejącego krzaka. I mówi mu, teraz idź do Egiptu. Teraz, gdy nikt nie będzie cię chciał słuchać, gdy nikt cię nie zna, gdy większość ludzi już cię zapomniało. Teraz idź, bo co? Bo ja jestem z tobą. Czy byliście w takim momencie swojego życia, gdzie czy zdarzyło wam się być w takim momencie swojego życia, gdzie nikt wam już nie ufał? Chcecie powiedzieć prawdę, mówicie prawdę, a nikt was nie słucha. Nikt nie bierze pod uwagę tego, co mówicie. To mogło być spowodowane waszym grzechem. Tu w życiu Mojżesza to było spowodowane morderstwem, tak? Odrzuceniem. Czasami możemy być w takim miejscu, gdy nawet nie jesteśmy w stanie się bronić. Stoimy pod ścianą, jak na rozstrzelanie. Nikt nie chce słuchać naszej wersji wydarzeń. Nikt nie chce słyszeć o tym, jakie były nasze motywacje. Nikt nie chce słyszeć tego, co mamy do powiedzenia, bo upadliśmy, bo zawiedliśmy. Ale tak naprawdę nie jest ważne, słuchajcie, kim jesteś, kim czujesz się dzisiaj w swoich grzechach. Nie jest ważne, jaki jesteś w swoim upadku. Nie jest ważne, jaki jesteś jak jesteś traktowany w swojej kulturze i narodzie. Nie jest ważne też, jakie masz wykształcenie tak naprawdę. Ale to, co dzisiaj naprawdę się liczy, to, co jest naprawdę ważne, to jest ważne to, kim jesteś w Chrystusie. Czy wiesz, kim jesteś w Chrystusie? Czy wiesz, że jesteś w Chrystusie? Jeśli nie wiesz, czy jesteś w Chrystusie, to proszę cię dzisiaj, poświęć trochę czasu. Otwórz Ewangelię Jana na 3 rozdziale, gdzie Jezus rozmawia z Nikodemem i poczytaj, co to znaczy być na nowo narodzonym. Nie pomyl tego z żadnym ceremoniałem kościelnym, nie pomyl tego z jakimś wydarzeniem zewnętrznym, bo narodziny duchowe to jest coś, czego Bóg dokonuje w twoim życiu. Duch Święty jest tam porównany do wiatru. Wiatr przychodzi skąd chce i dokąd idzie, ty nie widzisz go, ale widzisz, jakie efekty wywołuje. Widzisz powiewające liście na drzewie. Widzisz spadające owoce z drzewa, gdy wiatr je zdmuchnie. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha, tak Jezus mówi.
Narodziny duchowe dokonują się wewnątrz nas, w naszych sercach. Gdy zaufamy Jezusowi jako naszemu Panu i Zbawicielowi. To jest coś, czego Bóg chce dokonać w twoim życiu. I wtedy też będzie ważne, kim jesteś w Chrystusie. Nic więcej się nie będzie liczyło. Jak Mojżesz tutaj, jeśli byście chcieli przeczytać trzeci rozdział drugiej Mojżeszowej, on wymawia się na wszystkie strony. Mówi: Panie, ale ja już próbowałem, ale ja się jąkam, ja się nie nadaję. Ale Bóg mówi tak: ja będę z tobą. Jak ważne to są słowa. Ja jestem, który jestem. Jestem z tobą i cię posyłam. To sprawia wielką różnicę. To nie ja, Mojżesz, który was wyzwolę, bo jestem synem Faraona i ja potrafię to zrobić. Znam tradycję egipską, wszystko wiem, jestem lepiej wykształcony od was wszystkich. Nie ten Mojżesz wyprowadził Izraela, ale ten, który był prostym pasterzem, ten, który jąkał się i nie czuł się mocny. Pamiętał, jak został odrzucony. A Bóg mówi: teraz ja jestem z tobą, pójdźmy razem. Idź, bo mam dla ciebie zadanie. Więc jeśli jesteś w podobnej sytuacji, może w swoim życiu podjąłeś złe decyzje i stoisz w takim miejscu, gdzie nikt ci nie wierzy, nikt ci nie ufa. Zwróć się do tego, który jest. Tego, który jest pełen zaufania. I na Jego słowo idź. Idź tam, gdzie On chce, żebyś szedł dzisiaj. Idź, bo ja jestem z tobą. W liście do Filipian, to już jest Nowy Testament, w pierwszym rozdziale, w 6. wersecie mamy takie słowa. Mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. W momencie nowego narodzenia staje się świątynią Ducha Świętego. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale każdy człowiek, który narodził się na nowo, jest święty. I tu jest taka zmyła w umysłach wielu ludzi, bo myślą, że są święci, bo nie grzeszą. Ale ja nie jestem święty dlatego, że nie grzeszę, nie upadam. Upadam. Nadal mam starą grzeszną naturę i zdarza mi się upadać w tej grzesznej naturze. Ale wiecie co? Boże Słowo mówi, że jestem dzisiaj święty. Wiecie dlaczego? Bo w momencie nowego narodzenia Duch Święty zamieszkuje we mnie i On czyni mnie świętym.
Jestem dzisiaj święty. I każdy w kościele, bo jak czytamy listy Pawła, otwórzcie sobie obojętnie któryś, jak zwraca się do ludzi w kościele, mówi do świętych w Koryncie, do świętych w Efezie, do świętych w Rzymie. Każdy narodzony na nowo, każdy członek Kościoła był święty. Nazwany świętym, bo jest świętym, dlatego że Duch Święty mieszka w nas. Duch Święty czyni cię świętym, uświęca cię, a nie ty sam z siebie i swojej cudownej bezgrzeszności jesteś święty. W ten sposób nie jesteś. Duch Święty, który tu w Filipian mamy napisane, zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy je w dniu Chrystusa. Co to dla mnie mówi? To mówi, że jestem w procesie. Bóg stale przez lata zmienia mnie i obciosuje te rzeczy, które są niewłaściwe. Uświęca mnie, przygotowuje mnie, wiecie do czego? Do spotkania z Jezusem twarzą w twarz. Gdy stanę przed Nim, dzieło będzie dokonane. Jestem dziełem dokonanym. Dzisiaj jesteś dziełem dokonanym, bo to się spełni. Ten, który rozpoczął to dzieło, on je skończy. Dziś jesteś dziełem dokonanym, więc na słowo Pana idź. Idź. Idź i uwielbiaj Pana. Uwielbiaj Pana w sytuacjach, które wydają się bez wyjścia. Uwielbiaj Pana w momencie, gdy stoisz pod ścianą i nie ma żadnego ruchu. Uwielbiaj Pana, wołaj do Niego, bo On jest. Ja jestem. Dawid oddał takie ciemne sytuacje w naszym życiu w Psalmie 23, mówiąc, że choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo co? Bo jesteś ze mną. Bo Jahwe jest ze mną. Jestem, który jestem, jest ze mną. Czeka cię jeszcze wiele dolin w twoim życiu. Czekają cię jeszcze ciężkie sytuacje, nie jedna ciężka sytuacja. Ale jestem, jest z tobą, dlatego idź do przodu. Nie stój, nie cofaj się, idź, bo Pan żyje, bo Pan jest blisko. Wiecie, tak się kiedyś zastanawiałem nad tym imieniem Boga jestem, tak? Wiecie, o czym mi to mówi? O tym, że jest wszechobecny i że zawsze jest.
Nie ma takiego momentu w czasie mojego życia, kiedy Jego nie ma. Jestem. Nie był, nie byłem, nie będę, ale jestem. Bóg jest ponad czasem. Bóg stworzył czas, słuchajcie. Przecież to Bóg stworzył 24-godzinny dzień. On jest ponad czasem, a jest przy tobie. Jest poza czasem, jest z tobą w czasie. Jest tutaj, teraz. Taki jest Bóg, który nazwał samego siebie jestem. Więc opierając swoją wiarę, zaufanie na Nim, idź tam, gdzie On cię posyła dzisiaj. Rób to, do czego cię powołał. Gdybym nie poznał tego Boga jestem, to dzisiaj do was bym też nie mówił. Też jak Mojżesz wymawiałem się, by nie iść tam, gdzie Bóg chce. Bym nie uczył się, nie kształcił się w kierunku bycia pastorem. Ale jestem, mnie przekonał. Jestem, powiedział, ja cię powołuję, ja cię wyposażę, ja ci dam słowa, które przekażesz innym, bo ja jestem. I On jest. Jest wierny, nigdy mnie nie opuścił i przygotowuje mnie, przeprowadza mnie czasami przez dramatyczne sytuacje, ale On dalej jest. Wierny mimo mojej niewierności. On jest. I jeszcze jedną rzecz wam powiem. Wiecie, co znaczy imię Jezus? Jahwe zbawia. Ten sam jestem, który jestem, zbawia. Tak jest imię Jezusa. Dlaczego tylko Jezus jest Zbawicielem? Bo Jahwe zbawia. To Jahwe chce cię ocalić, to Jahwe chce cię wybawić, to Jahwe jestem chce zmienić twoje życie. Przypowieści Salomona, znowu Stary Testament. To jest jeden z pierwszych wersetów, który nauczyłem się na pamięć, gdy ja narodziłem się na nowo. Słuchajcie się, jak ważne są to słowa dla twojego, mojego życia dzisiaj, bo Bóg jest. Zaufaj Panu. Przypowieści Salomona 3, 5, 6. Zaufaj Panu, zaufaj Jahwe, zaufaj jestem. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Zaufaj, uwierz Panu.
Nawet jeśli twoje ścieżki są dzisiaj pokręcone tak, że nikt nie wyobraża sobie, że można je rozplątać, to porozmawiaj z właściwą osobą dzisiaj. Z Bogiem jestem. Bo tu wyraźnie jest powiedziane. Zaufaj Panu, a On prostować będzie nie tylko twoje szerokie drogi, ale twoje najbardziej zawikłane ścieżki, które poplątałeś w swoim życiu. Zaufaj Panu, powierz Mu swoją drogę, a On będzie prostował twoje ścieżki. Nie ma takiej ścieżki, nie ma takiego supła, którego Pan, który jest, nie potrafi rozsupłać. Zaufaj Jezusowi. Zaufaj Jemu jako swojemu Zbawicielowi. Pozwól Bogu, by przez Ducha Świętego zrodził cię na nowo. I pozwól Bogu, który jestem, wyprostować wszystkie twoje ścieżki. Jedna po drugiej. Jedna po drugiej. A gdy spotkasz się już, gdy twój czas pielgrzymki tu na ziemi dobiegnie końca, gdy staniesz twarzą w twarz z Jezusem, będziesz już dokonanym dziełem. Ten, który zapoczątkował was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa. To jest obietnica. Boża obietnica. Nie oparta na tobie, ale oparta na Bogu, który powiedział o sobie jestem. Czy Bóg jestem jest obecny w twoim życiu? Czy Jezus, którego imię oznacza jestem zbawia, jest obecny w twoim życiu? Jeśli nie. Ktoś kiedyś powiedział takie słowa, bardzo mi się spodobały, że Bóg jest wszechobecny, ale nie ma go w jednym miejscu. Wiecie, gdzie go może nie być? W twoim, naszym sercu. Jeśli do swojego serca nigdy nie zaprosiłeś go, Bóg w pewien sposób, tak, może to nie jest najlepsze określenie, ale Bóg jest dżentelmenem. Bóg nie wchodzi gwałtem w nasze serce, w nasze życie. Ale On swoją dobrocią, łagodnością delikatnie puka. Puka do naszych serc. Klamka jest tylko z naszej strony. Puka do naszych serc tak długo, aż my otworzymy i zaprosimy Go. Aby mieć z Nim relację, aby mieć z Nim społeczność, aby pozwolić Mu naprawić to, co myśmy w swoim życiu zepsuli. A jesteśmy psuje straszne, słuchajcie. Co tylko się da, to psujemy. Ale On jest wspaniałym Zbawicielem, który potrafi wszystko naprawić. On zbawia, On ocala, On ratuje, On wybawia nas z sytuacji, z których my nie widzimy wyjścia.
Mówię wam z doświadczenia. Byłem w takich momentach, gdzie nie widziałem wyjścia. Jedyne, co mi zostało w takich momentach, to przypomnieć sobie: zaufaj Panu, zaufaj jestem z całego swojego serca i nie polegaj na swoim rozumie. Pozwól Mu prostować twoje ścieżki. Zaufaj Mu, przyjm Jezusa do swojego życia. Otwórz się na działanie Ducha Świętego od momentu nowego narodzenia i pozwól Mu działać. Pozwól Mu prostować to, co pokrzywiłeś. Bóg ma moc. Bóg dokończy tego dzieła, które rozpoczął w tobie, gdy narodziłeś się na nowo. On ma tą moc. Pomódlmy się. Boże, który jesteś tutaj teraz obok mnie, który jesteś we mnie, gdy zaufałem Ci jako mojemu Zbawicielowi, jako Jezusowi, który mnie zbawia. Panie, który słyszysz teraz tą modlitwę, proszę Cię, zbaw mnie, ocal mnie i wyprostuj te ścieżki, które ja pokrzywiłem. Wydostaj mnie z tego dołu, do którego się wpakowałem. Uratuj mnie, gdy tonę, gdy jestem na pustym oceanie i tonę. Wyratuj mnie, Panie, w tych momentach, w tym momencie, w tej chwili. Pomóż mi, wyratuj mnie. Chcę ufać Tobie, bo Ty jesteś. Ty jesteś wierny i nigdy mnie nie opuścisz. Bądź moim, Panie, a ja Twoim. Miejmy relację, która nigdy się nie skończy. I Ty, który rozpocząłeś we mnie dobre dzieło, kontynuuj je aż do końca. Tobie ufam. Amen. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, w czwartek o godzinie 18 też na żywo. I w następną niedzielę nie wiem, czy się tu z Wami spotkam. Możliwe, że będziemy już w naszej kaplicy, w naszym budynku na ulicy Ustroniu 11 we Wrocławiu, gdzie też serdecznie Was zapraszam. Do zobaczenia z Panem Bogiem.